Stanisław Srokowski, Tłuste Koty, czyli Parlament Zwierząt. Minister Kultury. Odcinek czterdziesty siódmy. Minister kultury opowiadał już, jak to od dawna szanowała, ceniła i kochała jego frakcja każde dzieło i każdy indywidualny akt twórczy. I jak osobiście zabiegał przywódca partii o szybkie uchwalenie tej ustawy. Bo jemu, naszemu prezesowi, najbardziej zależało, podkreślał, by artyści, pisarze, malarze, rzeźbiarze, kompozytorzy, dyrygenci, aktorzy, reżyserzy, wyliczał dokładnie, by wszyscy oni poczuli powiew nowej epoki, by wiedzieli, że nasi przywódcy są po ich stronie. Skunks, wychrypiał zimny smok. Wyliczył wielu twórców z marszu, by u każdego zaskarbić sobie w swojej formacji zaufanie. Przemyśleli dokładnie ten plan, wycharczał. Krzywy ryj zaś ogłaszał już dyskusję. Nie od razu skoczył na mównicę mdły szczupak i z miejsca zaatakował. Nie dajmy się zwariować! Krzyknął. Nad nami wisi tyle nieszczęść, chorób, problemów, cierpień naszego ludu, a rząd i jemu posłuszny marszałek Sejmu podrzucają nam jakieś zgniłe jajo. Otrzeźwiejcie! Nasz największy wróg, człowiek, zabija naszych braci i nasze siostry wciąż giną łosie, jelenie, daniele, sarny, dziki, muflony, a wy się bawicie jak dzieci. A to nie dziecięca zabawa. Tu leje się nasza krew! Krzyczał. A zanim wskoczył na mównicę szef klubu Jerzy Chmurny Bąk i już wołał, patrząc na ugrupowania rządowe: czy wyście zwariowali? Zabijane są lisy, borsuki, kuny. Mordowane są ptaki, jęknął wąż. Trują orliki, zaskrzeczała sroka i dodała: i do nas się dobierają pełno trupów ptaków.
Strzelają do mew, łabędzi, cyranek, perkos, do jarząbków, słonek, do bażantów, gęsi i kaczek. Niosły się głosy. Mordują norki i zające, rzucił z ławy poselskiej mały zbój. Właśnie! Norki, zające, a nawet lwy i słonie, mówił dalej chmurny bąk. Nawet słonie! Krzyknął, zadowolony, że wywołał taką lawinę reakcji, i powtórzył. Nawet słonie! A wy podlizujecie się jakimś domorosłym pacykarzom i grafomanom. Dodał i nagle się przestraszył, bo zobaczył kwaśną minę zimnego smoka. Chyba przesadziłem, pomyślał. Może nie należało walić aż tak ostro, bo może się kiedyś i nam przydadzą te gryzipiórki i ci inni. Znowu spojrzał na zachmurzony pysk prezesa i pomyślał, prezes zawsze ma rację. I stępił język swego przemówienia. Może także powinniśmy sobie zjednywać twórców, dywagował w środku, bo cokolwiek o nich powiemy, to jednak siła ich oddziaływania jest duża, trzeba się z nimi liczyć, uznał, wciąż widząc marsową minę przywódcy partii. Może chodzi mu o to, myślał, patrząc na szefa swojej frakcji, by za bardzo artystów nie drażnić i nie zrażać do siebie, bo mogą się nam jeszcze przydać. I na wszelki wypadek już łagodził ton. Chciałem powiedzieć, chciałem przez to powiedzieć, żeby należy rozważnie dzielić publiczne dobra. Jakie publiczne dobra? Syknął jakiś wąż. Ja protestuję, zawył dla odmiany mały zbój. Przeciwko czemu poseł protestuje?
Spytał czujny krzywy ryj, uważnie śledząc sejmową debatę. Przeciwko wszystkiemu, warknął mały zbój. To znaczy? Dopytywał marszałek. Przeciwko bredniom wygłaszanym przez obóz rządowy, ale także przeciwko banialukom, jakie słyszę z ugrupowania węży. Ja sobie wypraszam! Zazgrzytał zębami chmurny bąk i zszedł z mównicy. Rozumiem, że poseł chce zabrać głos, spytał marszałek małego zbója. Tak, chcę, odparł zdenerwowany mały zbój. Podbiegł do mównicy i nerwowym głosem oznajmił. To zastępcze problemy. Zastępcze problemy! Krzyknął jeszcze chmurny bąk. Tak, zastępcze, wołał mały zbój, bo nie dotykacie najważniejszego problemu. Kto nie dotyka? Spytał chmurny bąk. Jak to kto? Rząd i wasze ugrupowanie. Nie widzicie realnych problemów. A najważniejszym problemem jest śmierć lasu. Rozumiecie? Krzyknął. Śmierć lasu! Urwał i zrobiła się straszna cisza. A on już ciągnął. Las ginie, las umiera, a wy tego nie widzicie. Głusi i ślepi jesteście? Rozumu nie macie? Oskarżał. I cóż po artystach? Wołał. Cóż po apelach do ludzi, by nie zabijali zwierząt? Cóż po tym wszystkim, skoro już nie będzie lasu? Histeryzujesz! Krzyknął chmurny bąk, ale mały zbój już na niego nie zwracał uwagi, tylko wołał. Czy nie widzicie, że usychają nam stawy, jeziora, leśne strumyki? Jak będziemy żyć bez wody? Znika nam woda, zmienia się klimat. Nie czujecie tego? Rzucił i z ogniem w oczach zszedł z mównicy. A już do mikrofonu podszedł premier.
Przesadzasz, krzyknął. Mocno przesadzasz. Wyciskasz łzy, by coś dla siebie ugrać. Cynicznie odwracasz uwagę od naszych twórców. A to oni będą rozwijać nasze umysły, nasz język i naszą wyobraźnię. A bez wyobraźni nic nie zrobimy. Nie uratujemy naszych rzek i jezior. Dlatego też potrzebni są nam twórcy, nasi najdrożsi artyści, pisarze, poeci. Dlatego w pierwszym rzędzie musimy nieść pomoc naszym twórcom, którzy nas rozwijają. A jak będziemy rozwinięci, to będziemy wiedzieli, jak dalej mamy żyć. Czyż nie tak? Zwrócił się z pytaniem do swoich zwolenników. Tak! Z zachwytem odpowiedziały jego ławy sejmowe. Tak! Wrzasnęły lisy, dziki węże, kuropatwy i szczury. Słyszycie głos ludu? Zawołał załgany gniot. A ponadto, zwrócił się do ław opozycyjnych, ponadto odwracacie uwagę od istoty rzeczy. Od jakiej istoty rzeczy? Wychrypiał zimny smok. Nie pleć bzdur, zawołał. Widzę, odparł o dziwo spokojnie załgany gniot, że puszczają ci nerwy, prezesie. Skrzywił się. Jego zwolennicy ryknęli głośnym śmiechem. Cham, burknął zimny smok i już się nie odzywał. Krzywy ryj podziękował premierowi i zobaczył, że wstaje ze swojego miejsca gdaczący kogut. Myślał, że prezes Kuropatw chce coś powiedzieć, ale gdaczący kogut po chwili usiadł, ponieważ uznał, że lepiej nikomu się nie narażać i dlatego się wycofał. Także ugrupowania szczurów i żmij nie kwapiły się do aktywności. Wolały przeczekać burzę i we właściwym czasie wkroczyć, zaskoczyć i zaatakować. Czekały na swój czas.